Zapadam w sen, nie budźcie mnie. Przeczekać chcę najgorszą zimę, lód, zamieć śnieg.
Po bardzo długiej przerwie witamy Was ponownie w Głośniku Akademickim. Dziś naszym gościem Ania Poszelużna. Cześć, Ania.
Cześć.
W ogóle dziękujemy Ci bardzo za gościnę, bo musicie wiedzieć, że nagrywamy dzisiaj u Ani w mieszkaniu.
Tak, zgadza się.
I na...
Nie ma sprawy, bardzo mi miło Was gościć tutaj.
Tak, bardzo Ci dziękujemy. No i na początku chciałbym przejść do tych nowości u Ciebie. Pojawił się ostatnio teledysk do utworu Zasnąć i może opowiedz właśnie na początek nam o pracy nad tym przedsięwzięciem.
Jasne. No, praca nad samym utworem trwa właściwie już od kilku lat, można powiedzieć, ponieważ w lipcu dwa tysiące osiemnastego roku premierę miał mój debiutancki krążek, czyli Sny na jawie, płyta z jedenastoma autorskimi utworami. Także no, praca nad singlem były jeszcze wcześniej, oczywiście przed, przed premierą płyty. Także no, utwór jest gotowy tak naprawdę od kilku lat. W marcu dwa tysiące osiemnastego roku pojawił się pierwszy mój teledysk do utworu Jakby Mniej. Była to faktycznie długa, długa przerwa od tego pierwszego klipu do klipu Zasnąć. No, ale widocznie potrzebowałam tego czasu też, żeby przemyśleć sobie wszystko dobrze, nabrać na nowo energii do działania, bo wiadomo, że pandemia trochę artystów wytrąciła z równowagi. Ale no cieszę się, że doszło to do skutku. Klip nagrywaliśmy w lutym tego roku z moim kumplem <laughs> Maciejem Kocieńskim, który działa pod pseudonimem, pod pseudonimem Martwy Kotek na YouTubie, także też zachęcam do sprawdzenia jego twórczości. Także nagraliśmy klip, mieliśmy dwa dni zdjęciowe w dwóch lokalizacjach. Sam utwór, jakby wersja, która jest na płycie, jest taką wersją pierwszą, natomiast wszystkie wokale nagrywałam jeszcze raz też w C dwa Studio w Poznaniu. I to było na przełomie roku dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Także no gdzieś tam etapami ta praca trwała i, no i finalnie właśnie dwudziestego ósmego marca była premiera klipu.
No i właśnie chciałem się też odnieść do samego utworu. Pozwól, że zacytuję też fragment. Zasnąć, obudzić się, gdy będzie już po wszystkim, odetchnąć, nie patrzeć wstecz, zostaną tylko blizny.
Zasnąć, obudzić się, gdy będzie już po wszystkim. Odetchnąć, Nie patrzeć wstecz, zostaną tylko blizny.
Gdybyś miała określić główny jakby przekaz, który idzie za tym wszystkim, to jest właśnie taka, nie wiem, ucieczka przed rzeczywistością, może nie przed samą rzeczywistością, ale może przed, powiedzmy, pewnym przytłaczaniem, które nam czasami towarzyszy w tej rzeczywistości?
Tak, dokładnie tak jak mówisz. Z tego co pamiętam, ten utwór też, sama melodia i tekst powstały jeszcze <laughs> kilka lat przed powstaniem płyty. Pamiętam, że to był jakiś taki ciemny zimowy wieczór. Wiadomo, no zimą gdzieś tam jest troszeczkę taki spadek energii, tak, dokładnie.
Depresyjne wieczory.
Także gdzieś tam w takich okolicznościach ten utwór powstał. Natomiast pisałam go też z myślą nie tylko o sobie, o tym, co ja przeżywam, ale myślę, że też także o innych ludziach. Myślę, że każdy gdzieś w swoim życiu spotyka jakiś taki dołek, jest właśnie przytłoczony różnymi problemami. Myślę też, że jakby utwór dosyć fajnie się wstrzelił w ten okres pandemii właśnie, gdzie też czujemy się przytłoczeni z każdej strony negatywnymi informacjami, jakimiś zdarzeniami, sytuacjami. Także no to jest właśnie to przesłanie, że faktycznie każdy czasami potrzebuje gdzieś tam uciec od tych problemów, chciałby, chciałby uciec, nie zawsze się da, ale czasami mamy taką ochotę po prostu zasnąć i żeby wszystko się rozwiązało bez naszego udziału i obudzić się właśnie jak będzie już po wszystkim. Także i też chciałabym, żeby ten utwór, oczywiście każdy interpretuje na swój sposób, ja też nigdy gdzieś wprost nie mówię, wiesz, linijka po linijce, tak, dokładnie, jak to zrozumieć.
Muzyka jest bardzo subiektywna.
Myślę, że każdy powinien zinterpretować na swój sposób utwór. Aczkolwiek mam nadzieję właśnie, że y, też jest tam taki pozytywny wydźwięk, że mimo tego, że uciekamy od tych problemów, to jednak jest ta nadzieja, że one faktycznie się rozwiążą i że będzie lepiej.
Takie optymistyczne przejście.
Tak.
A jeżeli chodzi o, powiedzmy, to, co planujesz muzycznie w najbliższym czasie, to właśnie byłyby takie powrót do debiutanckiej płyty i przedstawianie tego wszystkiego, powiedzmy, w tej formie wideo, teledyskowej, czy jednak też pracujesz nad y, nowościami?
Obecnie właśnie skupiam się jednak na tej płycie. Faktycznie ona wyszła no, prawie trzy lata temu, więc kawałek czasu minął. Aczkolwiek nie miałam okazji pokazać tych utworów szerszej publiczności. Także był utwór Zasnąć i planuję jeszcze jedną premierę w tym roku utworu właśnie z tej płyty. Jeszcze nie chcę zdradzać, który to będzie. Natomiast już zaczynają trwać prace nad nim. A co dalej? Myślę, że już raczej będę się skupiała na nowym materiale. Także temat płyty myślę już zamknę za kilka miesięcy, a potem już nowości.
Nie wiem, czy zgadniesz, do którego roku udało mi się dokoptować, jak researcherowałem w ogóle informacje na twój temat, jeśli chodzi o twoją działalność muzyczną.
O kurczę, nie wiem, ale śpiewam od dawna, także możliwe, że gdzieś tam odległe lata.
Słuchaj, dobrnąłem do roku dwa tysiące dwunastego i projektu Młodzi Artyści Śpiewają.
O nie!
W ogóle jak tak patrzyłem, to ciekawe postaci w to były zaangażowane Janusz Kukuła, Ewa Andrzejewska choćby.
O!
Jak w ogóle wspominasz to przedsięwzięcie? No już prawie dekadę temu.
To prawda, bardzo było to dawno temu, ale bardzo miło to wspominam cały czas i cały czas te wspomnienia są we mnie żywe. E, zaczęło się od tego, że brałam udział w festiwalu Młodzi Artyści Śpiewają, FUMA w Zielonej Górze.
Brałam udział w dwóch edycjach bodajże. W drugiej edycji udało mi się zająć jakieś wysokie miejsce, już też nie pamiętam dokładnie, jak to było. I po tym konkursie, chyba w tym samym roku, pojechałam na warsztaty wokalne do Przytoku. I tam właśnie trwały prace nad płytą Młodzi Artyści Śpiewają, gdzie no jakby do danych artystów zostały przypisane dane utwory. Też no nie wszyscy jakby wzięli w tym udział, ale część osób właśnie miała przyjemność zaśpiewać na płycie. No i akurat mnie przypadł utwór y, Song Trzymających Ściany, bo pewnie na tą informację też trafiłeś, tak?
Tak, trafiłem.
No właśnie, także y, dzięki tym warsztatom miałam okazję później y, w studiu w Zielonej Górze, z tego co pamiętam, nagrać właśnie ten utwór i y, co ciekawe, też jakiś czas temu dostałam informację, jak też miałam przyjemność współpracować jeszcze z osobami z tamtych stron, y, y, że podobno ten utwór, bo tam jest tak, że co roku należy wybrać jeden utwór, przygotować utwór z płyt, właśnie Młodzi Artyści Śpiewają, drugi jest dowolny, aby wziąć udział w tym festiwalu. I właśnie ponoć bardzo dużo ludzi wybiera ten song Trzymających Ściany, także tym bardziej jest mi miło, że miałam okazję go zaśpiewać i że zostałam zarejestrowana na tej płycie.
Nie wiem, jak mantrę słyszę, nie wiem, nie wiem, chcę uwolnić się od ciebie, ciebie, bo czego chcesz, nie wiesz, nie wiesz sam.
W dwa tysiące szesnastym roku miałeś też dość ciekawy projekt Fanta Future Young Stars. Yy, czy to było fajne przedsięwzięcie, jeśli chodzi o pewnego rodzaju promocję twojej działalności? Pomogło?
Tak, tak, myślę, że jak najbardziej. Wtedy też miałam okazję trafić do troszkę młodszego grona odbiorców i faktycznie gdzieś tam trochę nieswojo się tam czułam, jak mam być szczera, tak teraz myślę po latach, bo byłam chyba najstarszą uczestniczką właśnie w tym programie. Ale mimo wszystko myślę, że dość, nie, to była naprawdę super przygoda i też wiele nowych osób mnie usłyszało, także no cieszę się, że miałam okazję tam być.
Trzy lata temu pierwsza płyta Sny na jawie. Czy z perspektywy czasu, no mamy już taką perspektywę, że możemy te różne rzeczy sobie też może inaczej przemyśleć, czy byś na przykład pod kątem muzycznym, może też, nie wiem, tekstowym coś zmieniała, na przykład jeśli chodzi o tą płytę, czy jednak jak na tamten moment twojego życia, twojej kariery to wszystko wyszło tak, jak sobie to zamierzałaś, tak jak ci się podobało?
Myślę, że na pewno bym coś zmieniła, aczkolwiek też jestem zdania, że dobrze jest nagrywać, tworzyć w danym momencie, właśnie zarejestrować to i też pozwolić temu zostać takie, jakie jest, bo potem po latach widzimy ten progres, nie? Że gdzieś tam pierwsza płyta, druga płyta różnią się od siebie, są na innym <laughs> poziomie, powiedzmy. Także myślę, że też jest to fajne, że właśnie widać ten progres, widzimy, jak się rozwijamy. Także no pewnie część rzeczy bym zmieniła, gdzieś tam jakieś może małe rzeczy w tekstach też, no ale na tamtą chwilę tak czułam i, i tak to zrobiłam, także no cieszę się, że, że tak to wyszło po prostu.
With the taste of your lips, I'm on the ride. You're toxic, I'm Slipping under the taste of the poison paradise. I'm addicted to you, don't you know that you're toxic?
Znalazłem też na twoim kanale sporo coverów różnych wykonawców. Ariana Grande chyba, Prince, Fugees chyba też było.
Mhm.
Czy masz jakiegoś faworyta, którego chciałbyś zagrać, a może już go masz nagranego?
No faktycznie lubię muzykę popową i R and B, także gdzieś tam to mi w duszy gra i głównie takie utwory lubię śpiewać. Czy faworyta? No bardzo chciałam właśnie Arianę Grande grać God is a Woman, także ten utwór już jest na YouTubie. Obecnie no nie pracuję nad niczym konkretnym, także chyba nie ma teraz na ten moment takiego utworu, ale na pewno te klimaty muzyczne.
Nasi researcherzy docierają do bardzo ciekawych informacji.
To już się boję.
Trafili, trafiliśmy na przykład na e, portal Ekorepetycje, bo musicie wiedzieć, że Ania oprócz muzyki zajmuje się również matematyką, prawda?
<laughs> No tak. Zgadza się.
I który dzisiaj jest? dwudziestego trzeciego maja?
E, tak.
Na dzień dwudziestego trzeciego maja e, masz siedemnaście opinii, średnia pięć na pięć, więc, e, więc twoi uczniowie są bardzo zadowoleni.
O, bardzo mi miło. <laughs>
To jest taka główna alternatywa też od muzyki właśnie.
Właściwie to przez pandemię to jest moje główne <laughs> źródło dochodu i moja główna praca i gdzieś najwięcej czasu mi to obecnie zajmuje właśnie matematyka. Aczkolwiek no kocham to, wiadomo, też byłam na studiach matematycznych, także matematyka od zawsze była mi bardzo bliska i też cieszę się, że mogę ten zawód wykonywać, bo no, sprawia mi dużo radości i też czuję po prostu satysfakcję z nauczania innych. Bardzo to lubię i faktycznie no, uczniowie nie narzekają na szczęście. Teraz w środę będę trzymać kciuki za ósmoklasistów. Też mam kilkoro uczniów właśnie, którzy przygotowywali się do egzaminu ósmoklasisty. No, dwa tygodnie temu maturzyści pisali swój egzamin, także trochę stresu w tym maju właśnie jest ze względu na te egzaminy. Ale no tak, faktycznie gdzieś tam matematyka bardzo mi towarzyszy i no na co dzień bardzo dużo czasu jej poświęcam.
A widzisz się kiedyś na przykład w szkole? Bo to jest w ogóle też często chyba wśród muzyków. Chyba Tomek Organek też pracował w szkole, kilku było właśnie artystów, też właśnie nawet przez długi czas łączących jedno i drugie.
Ja już pracowałam w szkole akurat.
O, no proszę bardzo.
<laughs> Przez rok właśnie byłam nauczycielką w podstawówce, w szkole podstawowej. Zrezygnowałam, bo chyba nie do końca jednak to było dla mnie. Też myślę, że jeżeli już miałabym uczyć w szkole, to raczej byłaby to szkoła ponadpodstawowa. Ale szczerze, no jakoś nie. Wolę jednak tą pracę jeden na jeden z uczniem, ewentualnie w jakichś małych grupach. Wtedy po prostu widzę progres u uczniów, mogę lepiej gdzieś tam dopasować, nie wiem, metody nauczania, jakieś po prostu sposoby na przekazanie im tej wiedzy.
Indywidualne metody.
Tak, dokładnie. I jakby bardzo ciężko jest to zrobić w klasie trzydziestoosobowej, czy, czy może ciut mniejszej. Mimo wszystko jest to trudne i też bardzo duże wymagania są stawiane teraz nauczycielom. Nauczycielom też uczniowie są bardzo różni. Pamiętam, że ja też miałam bardzo zróżnicowaną klasę pod względem no powiedzmy poziomu nauki, tak, jedni łapali gdzieś tam szybko, drudzy dużo, dużo wolniej, część była powiedzmy w tej średniej i to jest naprawdę trudne. Podziwiam nauczycieli, którzy wiele, wiele lat pracują w tym zawodzie i potrafią faktycznie tak przygotować lekcje, żeby każdy na każdym poziomie gdzieś tam w swoim tempie się rozwijał. Ale jest to bardzo trudne, także na razie wybrałam tą stronę, tą ścieżkę, że udzielam jednak lekcji indywidualnych i no na razie nie planuję tego zmieniać. Ale co będzie w przyszłości, to zobaczymy.
Do przewidzenia schemat tak znajomy, jak zwykle ja naiwna. Zignorowałam w głowie alarm, nie zdemaskowałam ciebie w czas. Zwyczajnie byłam szczera, chyba szczerość to już nie zaleta, nie zaleta.
Świat wraca stopniowo do normalności, też muzyka się otwiera. Na stronie swojej rodzinnej miejscowości Wschowa News możemy przeczytać, że właśnie najmocniej się czujesz w graniu na żywo. Czy macie już zaplanowany jakiś, jakiś plan koncertowy? Może nie na, na jutro czy na pojutrze, bo nie wiemy jeszcze, kiedy nasza rozmowa się ukaże, ale powiedzmy na przykład w okresie wakacyjnym.
Na tą chwilę w piątek, dwudziestego ósmego maja, będziemy grać w restauracji w Baranowie, także to będzie taki nasz pierwszy koncert po tej długiej, długiej przerwie. A później na razie nie mamy konkretnych planów, ale dopiero no jakby cała ta branża się budzi do życia i gdzieś dopiero te plany koncertowe, myślę, się pojawią. Także zachęcam jak najbardziej do śledzenia mnie na Facebooku, najlepiej tam jestem na bieżąco i też wszystkie informacje są publikowane na bieżąco, także jeżeli tylko jakaś informacja na temat koncertu się pojawi, to na pewno też to pojawi się na Facebooku.
Dziękujemy Ci bardzo, Aniu, za rozmowę. Gdzie śledzić? Na Facebooku, Instagram też?
Tak, Instagram też, YouTube też, oczywiście tak kanał prowadzę, także mhm.
YouTube również.
oczywiście zapraszam.
Pamiętajcie, śledźcie Anię na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie, gdzie tam sobie chcecie. Dziękujemy Wam bardzo. Ania, Szymon, Wiktor za kamerą. Trzymajcie się, cześć.
Dziękuję bardzo.
Już po wszystkim odetchnąć, nie patrzeć wstecz, zostaną tylko blizny.